Witamy Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Projekt Futbol. Dzisiaj wraz z Kacprem Wolendrem
Witam, dzień dobry.
porozmawiamy sobie troszeczkę o wczorajszym losowaniu grup Euro 2024. To losowanie na pewno było ciekawe, na pewno są ciekawe grupy tutaj, które będą miały miejsce na Euro w przyszłym roku w Niemczech. Więc myślę, że nie przedłużając, Kacprze, zaczniemy już od omawiania grupy A. W grupie A Niemcy, Szkocja, Węgry i Szwajcaria. Tak na pierwszy rzut oka, no tutaj to chyba Niemcy są takim głównym faworytem do wyjścia z tej grupy, chociaż też pamiętajmy, że oni w aż takiej dobrej formie nie są.
No tak, no Niemcy problemy mają. Wiemy, że to już jest nowy trener. Po Flicku przyszedł Nagelsmann i dalej tak naprawdę Niemcy nie grają na swoim poziomie. Jakieś takie różne dzikie pomysły z Kajem Havertzem na lewej obronie, przegrane w wielu meczach towarzyskich z Turcją ostatnio między innymi. Także Niemcy pewno muszą się ogarnąć do tego Euro, wejść na swój optymalny poziom. Też Nagelsmann musi w końcu ten zespół sobie poustawiać, ale ma teraz jeszcze sporo czasu i myślę, że na przestrzeni tych paru miesięcy jeszcze, które do Euro nas oczywiście czekają, to Niemcy są jak najbardziej w stanie złapać swój rytm i po prostu tą grupę wygrać, bo po prostu piłkarsko mają na to jak najbardziej potencjał.
Na pewno się to tutaj z Tobą zgadzam, Kacper, aczkolwiek ciekawie wygląda sytuacja tutaj innych drużyn w tej grupie, no bo i Szkocja, i Węgry, i Szwajcaria to są naprawdę mocne ekipy. Przecież Szwajcarzy i Węgrzy z swojej grupy wygrali, z tego co mi się wydaje. Jeszcze teraz to sprawdzę dokładniej, ale wydaje mi się, że tak właśnie było.
Tak, Węgrzy na pewno.
Węgrzy swoją grupę wygrali, Szwajcarzy nie. Szwajcarzy mieli drugie miejsce, przepraszam, za Rumunią skończyli ostatecznie. Natomiast to jest dość silna reprezentacja, tam jest na pewno wielu ciekawych piłkarzy. To samo w sumie możemy powiedzieć o Szkotach, którzy no mimo wszystko, że mieli w grupie chociażby Gruzję czy Norwegię, dali radę wyjść z drugiego miejsca, przez długi czas byli nawet na tym miejscu pierwszym. Pokonali w eliminacjach też Hiszpanię przy okazji.
Jak najbardziej.
Na pewno jest mocna ekipa. No i Węgrzy, którzy mają tego Dominika Szoboszlaja, mają też niesamowitych kibiców, którzy na pewno im pomogą, bo nie będą musieli daleko się wybierać, do Niemiec mają dość blisko. A więc na pewno tutaj poza Niemcami, którzy też wcale aż tak oczywistym faworytem do pierwszego miejsca obecnie nie są, no tutaj z tej grupy może wyjść tak naprawdę każdy. Nie zdziwię się, jeżeli to będzie taka grupa najbardziej wyrównana. Coś jak ta grupa na zeszłorocznym mundialu w Katarze, kiedy to tam były takie drużyny jak Kamerun, Serbia, Szwajcaria i I kto tam jeszcze był?
Nie pamiętam, ale była wyrównana.
W każdym razie na pewno były tam te trzy drużyny. I Brazylia, z tego co mi się wydaje.
A tak, z Kamerunem chyba była Brazylia.
Tak jest, tak jest.
Tak.
No tam na pewno się dużo działo i działo się ciekawie. Podobnie może być też tutaj. Takie mam przynajmniej wrażenie, więc już ta grupa A bardzo, bardzo ciekawa. No i mecz otwarcia to oczywiście będzie starcie Niemców ze Szkotami. No dobrze, teraz czas na grupę B. Grupę B również bardzo, myślę, interesującą, bo tutaj mamy Hiszpanię, mamy Chorwację, mamy Włochów oraz mamy Albanię.
Właśnie, pogromcy Polski, Albańczycy, oczywiście za nas weszli, wygrali naszą grupę na Mistrzostwa Europy. No tutaj też naprawdę wyrównana grupa, nawet bym użył stwierdzenia, że grupa śmierci, no bo jednak Hiszpania, która jest oczywiście bardzo renomowanym zespołem, Chorwacja, która od paru lat zawsze w tych najwyższych, bym powiedział, na tych najwyższych lokatach się plasuje, jeżeli chodzi o jakiekolwiek turnieje. No i Włosi, przecież ostatni zwycięzcy, dalej są obrońcami tytułu. No i świeżo upieczona tak naprawdę drużyna Albania, która tutaj się pojawiła, w sumie myślę, że dosyć niespodziewanie. No będzie ciekawie, to jest grupa śmierci, tutaj naprawdę też każdy może wygrać z każdym. No ale tutaj też oczywiście dyspozycja będzie bardzo ważna, zależy kto, jak oczywiście, z jaką kadrą podejdzie do Euro, czy będzie zbyt dużo kontuzji i czy oczywiście trenerzy swoją myśl szkoleniową na piłkarzy przeleją i wtedy po prostu taki zespół na pewno będzie miał tutaj wyraźne atuty w porównaniu do drugiego.
Jasne, Albańczycy popełnili niesamowity postęp, przecież ta drużyna pod wodzą Sylvinho fajnie się rozwija i to pomimo faktu, że kontuzjowany jest Armando Broja, który grać oczywiście nie może, ale tutaj liderzy są nieco, nieco inni. Oczywiście i Chorwacja, i Włosi mają swoje problemy, bo u Chorwacji ta kadra się to delikatnie starzeje, mam wrażenie. No i też te wyniki w grupie może nie były takie, jakby chcieli, bo tam do końca się bili o awans z Walią, ale ostatecznie się udało awansować z drugiego miejsca.
Tak.
No i Hiszpania, która myślę, że na razie jest w tej grupie najmocniejszą z drużyn, ale oczywiście tutaj może nie aż tak bardzo jak w grupy A, ale myślę, że tutaj też każdy jak najbardziej może wygrać z każdym. Nie zdziwię się nawet, jak ta Albania tutaj nieco napsuje krwi tym potencjalnie mocniejszym reprezentacjom. No dobrze, teraz również ciekawa grupa, grupa C, w której skład wchodzą Słowenia, Dania, Serbia oraz Anglia.
Tutaj też będzie ciekawie. Tutaj generalnie oczywiście Anglia jest murowanym faworytem i raczej spodziewam się tego, że tą grupę wygra i tutaj myślę, że tak przynajmniej na oko nie będzie miała problemów z resztą tych trzech zespołów w grupie, no ale walka za to drugie miejsce, to myślę, że pomiędzy Serbią a Danią się będzie tutaj oczywiście rozgrywała.
Generalnie myślę, że Anglicy to jest jeden z lepiej poukładanych zespołów, mimo że niektórzy nie są fanem Southgate'a, bo psuje potencjał, nie wykorzystuje go kadry, no ale jednak jeżeli Anglicy pojadą na Mistrzostwa Europy, zagrają w środku pola z Aleksandrem Arnoldem, Rice'em, Bellinghamem czy Fodenem, no to myślę, że tutaj w tej grupie na pewno nie będą mieli żadnych problemów.
Zgadzam się, potencjał tej kadry jest po prostu niesamowity, więc tym bardziej dziwi, czemu on cały czas jeszcze nie został wykorzystany w 100%. Ciekawie zapowiada się rywalizacja Danii z Anglią, no bo przecież Dania będzie chciała się zrewanżować za półfinał ostatniego Euro, kiedy to sędzia okradł Duńczyków i podyktował karny, którego być nie powinno.
Tak.
Dla Anglików go wykorzystał na raty Harry Kane, więc Anglicy wyszli do finału, który ostatecznie też przegrali. No i myślę, że tutaj może być taki dosyć ciekawy smaczek. Serbia naprawdę mocną kadrę, ciekawych piłkarzy, czyli oczywiście Mitrović, czyli Milinković-Savić, czyli Dusan Tadić, czy Dusan Vlahović. Naprawdę tutaj jest kilku ciekawych zawodników i oni mogą tutaj poprowadzić Serbów do awansu. No i jeszcze tutaj a propos Danii, o której mówiłem, tutaj też to się wszystko ciekawie buduje. Oni swoją grupę wygrali, też nie bez problemów, bo parę punktów potracili, ale ostatecznie pierwsze miejsce w grupie. Pierwsze miejsce przed właśnie Słowenią. Słowenią, która gra na Euro pierwszy raz od 24 lat. W wielkim turnieju pierwszy raz od 2010 roku. No i tutaj to wygląda dość, można powiedzieć, ciekawie, bo z jednej strony mamy Sześko, który jest napastnikiem Lipska, mamy przecież Oblaka, czyli golkipera Atletico Madryt, a z drugiej strony w obronie grają piłkarze Górnika Zabrze, czyli Erik Janża oraz Micha Blažić, czyli przecież stoper Lecha Poznań. Akurat Janża tam gra bardzo dobrze, ostatnio strzelił nawet bramkę z Danią właśnie po pięknie uderzonym rzucie wolnym, więc on tam daje jak najbardziej radę. No i tutaj też od razu Słoweńców bym nie skreślał, oni wyglądają ciekawie, chociaż oczywiście pewnie będą tej grupy underdogiem, natomiast wydaje mi się, że mają potencjał na nieco więcej niż ostatnie czwarte miejsce. I teraz myślę, przechodzimy do grupy, która najbardziej nas, czyli Polaków, interesuje. Grupa D, a więc Francja, Austria, Holandia, no i właśnie drużyna, która wygra ścieżkę barażową A.
Pytanie kto?
Czyli to może być Polska, może to być też Estonia, może to być Walia i może to być też Finlandia.
No jak najbardziej. Ciekawie nam się trafiło, ale myślę, że tutaj oczywiście <laughs> szanse na wyjście będą tutaj bardziej z trzeciego miejsca. Na to będziemy musieli liczyć, jeżeli oczywiście na to Euro pojedziemy. Najpierw oczywiście trzeba w barażach tutaj powalczyć. Wiemy doskonale, że nasza barażowa, bym powiedział, ścieżka na Euro jest naprawdę do wygrania, jeżeli Michał Probierz tutaj zespół poustawia. Możemy na to Euro jak najbardziej pojechać. No a jadąc o to Euro zmierzymy się z pogromcami oczywiście naszej reprezentacji na ostatnich Mistrzostwach Świata, czyli Francuzami.
Myślę, że tutaj, żeby wziąć rewanż, to naprawdę <laughs> bardzo trudno by było. Tym bardziej wiemy, w jakiej teraz jesteśmy formie. Może po sezonie okaże się, że Polska jednak wróciła. Zobaczymy. Holendrzy, którzy mają problemy z ofensywą, bo w sumie to mało strzelali bramek, dosyć nieskutecznie są. Wiemy, że na ataku grają tacy piłkarze jak Weghorst i generalnie jeżeli chodzi o atak, jest słabo, no ale Koeman zdecydowanie tą kadrę ustawia pod silną defensywę, bo oczywiście wyłączając mecz z Francją, to naprawdę sporo czystych kont Holendrzy nazbierali w swojej grupie, też wykonali swoją robotę na wszystkich, bym powiedział, frontach wyjazdowych, też niełatwych, jak na przykład mecze z Grecją. W każdym razie tutaj na pewno, bym powiedział, mamy większe szanse, bo w ofensywie na pewno Holendrzy nie będą tak groźni jak Francuzi, no i Austria. Austria, czyli zespół, który jest tak naprawdę, bym powiedział, no jeszcze niedawno na naszym poziomie. Dzisiaj pytanie, czy ktokolwiek z tym euro jest naprawdę na naszym poziomie, czy my nie jesteśmy po prostu poniżej tego poziomu. No ale jeżeli chcemy wierzyć w awans, to myślę, że z Austriakami swoją robotę po prostu musimy wykonać. Może jakiś remis cudem, ale najpierw oczywiście pojedźmy na to euro, wygrajmy baraż.
Na pewno grupa ciężka, grupa, gdzie jesteśmy raczej murowanym kandydatem do ostatniego miejsca i to nie tylko my, tylko po prostu ktokolwiek, kto z tych baraży wejdzie, no bo tak jak już powiedziałeś, są takie znane marki jak przecież Francja czy Holandia, ale ta Austria pod wodzą Ralfa Rangnicka naprawdę wygląda świetnie, to jest 19 punktów, tylko jeden mniej od Belgów. Bardzo, bardzo pewny awans na Euro, ostatnio też przecież wygrana w sparingu z Niemcami. To nie jest słaba drużyna, więc tutaj nawet ich bym rozpatrywał ewentualnie gdzieś tam w kontekście walki o to drugie miejsce. No, powiem szczerze, że tym razem nie poszczęściło się nam w losowaniu, ale z drugiej strony, jeżeli mamy kompromitować się przegrywając ze Słowacją w meczu otwarcia, to wolę to zrobić z Holandią niż ze Słowacją. Takie jest moje zdanie na ten temat. A może przecież Polska, jeżeli już na to Euro oczywiście pojedzie, no to przecież nie jest powiedziane, że nie powalczy z tymi drużynami. No, na pewno na boisko wyjdzie. Przy starcie meczu jest 0-0, także wszystko się jak najbardziej może zdarzyć, tak już patrząc trochę bardziej optymistycznie.
Na remis, na remis.
Na remis to może nie, ale myślę, że tutaj wiedzą Państwo, o co mi chodzi.
Spróbujemy.
No dobrze, czas więc jest na grupę przedostatnią. Grupa E, Belgia, Słowacja, Rumunia i zwycięzca play-offów z grupy B, gdzie znajduje się m.in. reprezentacja Ukrainy.
Tak, jak najbardziej tutaj myślę, że jeżeli chodzi w ogóle o baraże, to Ukraińcy raczej są największym faworytem, żeby tutaj oczywiście na Euro pojechać. Wiemy, że też niewiele im zabrakło, żeby ostatecznie z grupy awansować. Pamiętamy ostatni mecz fazy grupowej, kiedy mierzyli się z Włochami, ostatecznie zremisowali, ale tam też były kontrowersje, mógł być rzut karny, gdyby Ukraińcy go wykorzystali, to oni dzisiaj po prostu byliby na miejscu Italii. W każdym razie do grupy Belgowie, którzy na ostatnich Mistrzostwach Świata no po prostu zawiedli. Jeżeli mówiłeś o Chorwacji, której kadra się starzeje, to tak samo myślę, że złote pokolenie Belgów powoli nam odchodzi, już schodzi z tej sceny piłkarskiej, ale też młodzi zawodnicy się pojawiają. Troszkę ta Belgia odżyła w tych eliminacjach, troszkę się poprawiła. To jeszcze nie jest taki zespół, który pamiętamy z czasów 2018 roku i Mistrzostw Świata. W każdym razie myślę, że tutaj Belgowie mają jak najbardziej potencjał, tak samo jak w przypadku Niemców, żeby zająć pierwsze miejsce, a poza tym oczywiście Rumunia, która też swoją grupę wygrała, tak jak powiedziałeś wcześniej, ze Szwajcarami, to też na pewno zespół, który w eliminacjach się dobrze sprawował. No i ta ewentualna Ukraina, która też może na to Euro pojechać, to na pewno jest taka grupa podobna do tych wcześniejszych, takich jak na przykład C, gdzie ta walka o drugie miejsce po prostu będzie bardzo zacięta.
Zgadzam się jak najbardziej. No Belgowie raczej faworytem do pierwszego miejsca. Naprawdę dobrze ich poukładał Domenico Tedesco. Za to duże brawa. Natomiast mówię, jeśli tutaj chodzi o dalsze losy tej grupy, to czy to Słowacja, czy to Rumunia, czy to właśnie ewentualnie ta Ukraina, no to myślę, że tutaj na pewno może być ciekawie pod względem ewentualnego awansu tutaj i z drugiego, czy też nawet może z trzeciego miejsca. No Słowacy bardzo dobrze zagrali w eliminacjach. Ich trener Calzona, który nigdy nawet nie trenował, z tego co pamiętam, żadnej drużyny jako pierwszy trener, teraz objął reprezentację Słowacji i zrobił awans na Euro w grupie może nie za mocnej, bo poza Portugalią, która oczywiście nie potknęła się ani razu, ma komplet 30 punktów, no Słowacy zdobyli tych punktów 22, stracili zaledwie 8 goli, co też jest dobrym wynikiem i wygrali, może nie wygrali, ale zajęli drugie miejsce w grupie nad Luksemburgiem, nad Islandią, nad Bośnią i Hercegowiną. Także tutaj zdecydowanie, jeżeli chodzi o to, to mogą być zadowoleni Słowacy, którzy wracają na wielki turniej. Po raz pierwszy od Euro 2016 pojawią się na Euro właśnie. No i oczywiście Rumunia, która tę grupę wygrała, która też straciła bardzo mało goli, bo zaledwie 5, więc możemy się spodziewać tej żelaznej defensywy. No zobaczymy, co tutaj zgotuje nam ta grupa. Myślę, że chyba pod względem czysto piłkarskim najsłabsza na razie z tych tutaj przez nas wymienionych.
Zdecydowanie.
No i teraz może przejdziemy do grupy F. Do grupy F, w której znajduje się Turcja, zwycięzca playoffów ze ścieżki C, czyli między innymi Grecja. Już Państwu tutaj dokładnie powiem, jak to wygląda. A więc Grecy, Luksemburg, Islandia oraz
Gruzja.
jeszcze jedna drużyna. Gruzja, Luksemburg, Grecja i Kazachstan. Przepraszam najmocniej, pomyliłem się z inną grupą. Gruzja, Luksemburg, Grecja, Kazachstan. A więc tutaj może wejść, myślę, albo Gruzja, albo Grecja. Może Luksemburg sprawi niespodziankę, oni się dobrze sprawowali w eliminacjach.
No i też ten Kazachstan, który był o krok od zajęcia drugiego miejsca w swojej grupie kosztem Słoweńców, więc tutaj zdecydowanie to będzie dość ciekawa ścieżka, w której myślę, że nawet każdy tak naprawdę może wejść spokojnie na to Euro. Jest też Turcja, która z tego co kojarzę swoją grupę wygrała. Tam też to wszystko coraz, coraz ciekawiej wygląda, no ale pamiętamy, że oni też mieli być czarnym koniem Euro 2021.
Dokładnie.
Jak się skończyło, to wszyscy pamiętamy, myślę. No i <clears throat> Portugalia, która jest niesamowicie mocna, chociaż też wiemy, że nie mierzyła się w sumie z nikim poważnym w tych eliminacjach. No i reprezentacja Czech, która swoje problemy wiemy, że ma.
No Portugalia to po prostu perfekcyjna eliminacja, jak wiemy, wszystkie wygrane mecze. Oczywiście, że to nie byli najwięksi, najmocniejsi rywale, no ale jednak sporo spotkań zaraz z tyłu, bardzo dobrze to wszystko zostało poukładane po odejściu Santosza. Myślę, że ten potencjał kadry, jak w przypadku Anglików, nie jest wykorzystywany, tak w przypadku Portugalii to się cały czas pnie w górę. Są dobrze dysponowane, że tak powiem, siły kadry. Ronaldo też jest mądrze wykorzystywany. No i zobaczymy. Myślę, że tutaj w tej grupie mają jak najbardziej są faworytem. No i Turcy. Turcy, którzy znowu przed turniejem przypinają się łatkę czarnego konia, bo jak wiemy, też to zwycięstwo z Niemcami, dobra gra. No i myślę, że wszyscy znowu mają oczekiwania wobec tej reprezentacji. Chociaż tutaj akurat jeżeli zagrają z Czechami i ze zwycięzcą tych playoffów, gdzie powiedzmy sobie szczerze, myślę, że są lepsi piłkarsko od każdej z tych czterech drużyn, to to drugie miejsce jest w ich zasięgu. A Czesi, tak samo nasza grupa. No myślę, że tutaj o to trzecie miejsce będą walczyli z zwycięzcą z grupy ścieżki barażowej C.
Jak najbardziej. Oczywiście czekamy teraz już tylko do marca na wyniki tych baraży. Wtedy też, moi drodzy, możecie spodziewać się odcinka takiego, można powiedzieć, specjalnego, gdzie tutaj zwołamy cały projekt Futbol wszystkich członków i będziemy typowali może to Euro, czyli wiadomo, zwycięzca, wicemistrz, czarny koń i tak dalej, i tak dalej. A tymczasem, moi drodzy, dziękujemy Wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszamy Was do innych filmów na tym kanale. Zapraszamy Was na nasze konta na Twitterze, które macie w opisie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się!
Dziękuję bardzo. Cześć.